Witam w kolejnym odcinku. Widać mnie? Nie? A, to dlatego, że wyszedłem z drugiej strony. Comedy. Jestem w jakimś dziwnym miejscu. Ogólnie wypatrzyłem to miejsce tam z mostu. I tak sobie myślę, najlepsze miejsce pod namiot. To się wyglądało jak jakiś prywatny teren. To wydaje dźwięki jak dzwoneczki. Anyway, e, podchodzę do bramy, patrzę, brama jest otwarta, jest obok napisany kemping z dostępem do bramy. E, to już rzeki. No to zjechałem tutaj, no i w sumie zostałem na noc i tyle. To jest chyba darmowe, bo nie ma tu nic. Jest kilka puszek po piwie, jest kilka takich stolików, które się przewrócą, jeśli oprzesz o nie rower. I jest tu tarp rozwieszony, pod którym gotuję obiad, śniadanie, jak chcesz to nazwać. No i tyle. Nie było to już o trzeciej w nocy ktoś tu przyjechał, ale chyba użył tego miejsca tylko, żeby sobie zawrócić, bo po co by tu przyjeżdżał spać o trzeciej w nocy, no i teraz nikogo nie ma. A i łódka tam stoi. Bardzo fajna łódka. E, no, e, tam gotuję śniadanie. Kamerzysta wam zaraz pokaże. Kamerzysta wam pokażę, bo ja mam kamerzystę, bo ktoś by chciał za mną jeździć i mnie kamerować, ale to by było fajne. Nie musiałem nic robić. Samemu to wyciąganie czegokolwiek do nagrywania zajmuje tyle czasu, że naprawdę mi się często nie chce. No ale muszę. Żeby te trzydzieści osób, które ogląda moje filmy, mogło obejrzeć pół mojego filmu. A ja podczas gotowania zwijam obóz, chodząc wszędzie na bosaka, ponieważ skarpetki wciąż są mokre. Ale eleganckie śniadanko. Jestem bardzo nim podekscytowany. Za jakieś sto trzydzieści sto czterdzieści kilometrów będę musiał wsiąść na prom. Ten prom płynie na kawałek drogi dziesięciokilometrowy, wzdłuż którego nic nie ma. Prowadzi z jednego promu na drugi prom, którym też będę musiał popłynąć. Jak ten prom działa, kiedy pływa, nie do końca rozumiem. Czytałem relacje różnych rowerzystów, którzy robili to w poprzednie lata, ale mam wrażenie, że dużo mogło się zmienić. Dużo pewnie też zależy od pogody. Jedna rzecz, która jest prawie pewna, której się z tych relacji dowiedziałem, to że jakoś zaraz się powinien asfalt skończyć. Więc nie mogę się doczekać. sto czterdzieści kilometrów powinienem być jutro. E, droga będzie wyglądać tak. A nowy rower potrzebuję. Co to ma być? Co to ma być? On jest największy. I co to jest?
Umrę. Ja pierdolę. A. Nice. Największym minusem szutrowych dróg jest to, że każde przejeżdżające auto podnosi chmurę tego jakiegoś dymu z ziemi. Strasznie nieprzyjemne do jazdy. Ruch na szczęście jest niewielki. Są takie fragmenty jak ten tu, o, gdzie się zatrzymałem. Patrz, jaki ślad zostawiłem fajny. Po prostu koła mi się kręcą w miejscu. Za dużo piasku i koła mi się kręcą w miejscu. No i sobie stoję. Muszę przejść bardziej na środek, jest trochę mniej piasku. Złą linię wybrałem, a że jest pod górkę, to ciężko ruszyć. E, podejdę sobie do tego słupa. Jest bardziej płasko, nie będę się męczył. Zawsze z perspektywy czasu te wszystkie nieasfaltowe, bardzo ciężkie drogi wspominam świetnie. I myślę sobie, że fajnie byłoby zrobić takich więcej. Ale się fajnie wspomina po powrocie do domu. Za kilka miesięcy będę za tym tęsknił. Ale póki się na tej drodze jest, to jest to potwornie męczące i tęsknię za asfaltem. Ty patrz, ten na mnie szczeka, chce mnie zjeść, a ten mnie przed nim broni. Ten się chce bawić. Ty, bez lizania. Ty, ty, tak, śliczny piesek, ale bez przesady. Ty, ty, taki piesek jesteś, tak. Taki piesek z ciebie. Taki piesek. Dobra, idź sobie, idź sobie, idź sobie. A, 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 dobra, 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 piesek. Ty, ty masz obrożę, więc ty chyba tu mieszkasz, tak? No, tak, śliczny jesteś, nie musisz mnie po nodze lizać. I patrz, twój kolega się uspokoił nawet, no kto by pomyślał.
Ty, nie wolno. Nie wolno. A ty co tak szczekasz, ha? A? <laughs> Tak, zjedz mu głowę, zjedz mu głowę. Tak. <laughs> Jakie głupole. Hmm. Hmm. Ja, trzeba wracać do tego, a to jest ciekawsze. Co odpierdala? Co ten ziomeczek odpierdala? Ale od niego jebie. <laughs> Kozy. Uciekają wszystkie przede mną. Kozy się mnie boją. Dołączam do stada kóz. Jaka malutka kózka! Cześć! Ty, ale jaja, asfalt wrócił. Ciekawe na ile kilometrów? Pięć? Dziesięć? No cóż, i tak mimo, że jest. Asfalt też oznacza cywilizację. Więc może, może by coś kupić. Jakie słodzinki! Patrz te małe! Joj! Szkoda, że uciekły.
No dwóch ziomków na składakach sobie jedzie, nie wiadomo dokąd. Mam nadzieję, że ich na promie spotkam, bo ja chcę usłyszeć, co to jest za historia, a się nie zatrzymali. Przecież ziomki nawet saku nie mają, tylko sobie jolo, plecak jakiś na bagażniku leży i lecą do, do składaka, które brzmią, jakby się miały rozpaść za pięć minut. Przecież to jest magia. O to chodzi w podróży rowerowej, a nie o kupowanie roweru za milion i jeżdżenie ze sprzed, z ultra jakimś sprzętem i co jeszcze tam ludzie robią. W tym ja po części, no nie mówmy, że nie. Nie potrzeba żadnego sprzętu, oni po prostu wzięli jolo, lecą przez Chile, nie przejmują się czymś takim jak, nie wiem, coś się zepsuje, co się ma zepsuć w składaku. <laughs> Jak oni sobie na tych górkach przed chwilą radzili? Przecież ja tu jeździłem prawie siedemdziesiąt na godzinę. Przecież te ich rowery by się rozpadły przy tej prędkości. Przecież to jest... Ale mi się to podoba, no to jest piękne, to jest piękne. Propsuję ziomków. Mam nadzieję, że uda mi się z nimi pogadać. Okej, od początku. Przyjechałem do miasta z promem, spotkałem tych dwóch ziomków na składakach, okazało się, że to Francuzi. Kupili te składaki za trzydzieści euro w Puerto Varas i uznali, że jadą nimi do teraz tu kolejnego miasta, którego nazwę ciągle zapominam. Bez znaczenia. W każdym razie jadą tam, do jutra dojadą. Choć dzisiaj spóźnili się na prom, <laughs> w jaki sposób. Do tego prom, e, on odpływa raz dziennie, z samego rana, więc musieliśmy zostać wszyscy na noc w tym mieście. W hostelu poznałem również Chilijczyka, który też musiał przeje-, który też był na rowerze i też musiał przejechać ten prom. I później dzisiaj na promie jeszcze spotkałem dwóch Amerykańców, z którymi nawet mam nagrany kawałek, jak ruszamy. W każdym razie wszystkich zgubiłem, ponieważ pada deszcz, potwornie i z niezrozumiałych mi powodów, zamiast oni wszyscy zamiast jechać tu pod ten dach, pojechali gdzieś dalej. Ja byłem na samym końcu, więc nie mogłem ich nawet okrzyczeć, tylko no, widziałem ostatniego typa i on sobie pojechał. I tylko ja przyjechałem tu pod dach. No i ja z tego dachu już się do jutra nie ruszam. Pada deszcz, od jutra ma być ładna pogoda. E, między promami, nie jestem pewien, czy to wspomniałem. Z tymi promami jest taka śmieszna sytuacja, że one nie płyną do jakiegoś celu, tylko one płyną na dziwny kawałek drogi numer siedem, na którym jest dziesięć kilometrów drogi szutrowej, jest tylko las, nie ma tam absolutnie nic i ta droga prowadzi tylko z jednego promu na drugi. No i się dowiedzieliśmy, że mamy tylko dwadzieścia minut, żeby przebyć z jednego promu na drugi, bo po dwudziestu minutach od razu ten drugi odpływa. Ale załoga promu była akurat w porządku i nam pomogła ogarnąć tam, dogadać się jakoś z kierowcą autobusu, żebyśmy mogli się z nim zabrać. Więc się zabraliśmy tym autobusem, dojechaliśmy, drugi prom był trochę krótszy, dopłynęliśmy tutaj, jechaliśmy tą czasem lepszą, czasem gorszą drogą i mam nadzieję, że jeszcze tych ludzi spotkam, bo chciałem przynajmniej jakiś kontakt zgarnąć do tych Amerykańców. Do chwili, do, do Chilijczyka mam, więc tam spoko. Nie wiem, co ich wzięło, żeby w tym deszczu dalej jechać. Mi jest zimno. Brrr. Patrz, czy na tych drzewach tutaj, tutaj, o, czy to jest śnieg? Przecież to jest...
Tutaj jakiś większy pogląd sytuacji. Tu jestem i to jest nie tak dużo wyżej niż ja jestem. Czemu tam jest za tą mgłą jest śnieg? Aaaa. Jest strumyk, w którym można się umyć, bo w kiblu woda nie działa. osiemset metrów szlaku niby jest. Jak przestanie padać na dobre, to myślę, że się nim przejdę. Ty patrz, tu jest kolejna wiata i jeszcze jedna i te wyglądają jeszcze lepiej. O typie. To jest ładne, tutaj bym mógł się rozbić. Się rozpogodziło i tak, to jest śnieg. Przecież to jest ledwo co wyżej, to jest... To nie jest sto metrów nawet chyba, to może być sto metrów, dwieście. Ale nie więcej. Ale możliwe też, że mniej. Przecież to jest... Jak ja się jutro obudzę i to będzie śnieg, to idę spać. <laughs> Przecież... Nie mam słów na to. Osrane gównem Chile, za dwa tygodnie się lato zaczyna, za trzy może, nie wiem. Wtedy kiedy u nas zima, kiedy się zima zaczyna? dwudziesty drugi. Czy moja twarz jest cała brudna? Jest dosyć brudna. <laughs> Nie. Dobra, zaraz się idę umyć w rzece, ponieważ moje nogi są równie brudne co moja twarz. Co mi się bardzo nie podoba. Jakby nie były brudne, to bym się nie szedł myć, bo jest mi bardzo zimno. Ale są tak brudne, że muszę się umyć, bo jutro będzie ciepło i wszyscy będą, i będę jechał w spodenkach i wszyscy będą widzieć, jakie mam brudne nogi. Nie mogę sobie na to pozwolić. Ja to mam pewien, wiesz, no, no reputację do utrzymania. Reputację czystego człowieka, który się myje w rzekach każdego dnia. Akurat to jest fajne w Chile, że tu jest naprawdę dużo ścieków wodnych, w których można się umyć. Ja przez ca- cały ten miesiąc podróży miałem może dwie noce, gdzie nie byłem w stanie się umyć. Naprawdę, elegancko. Bardzo mi się podoba. Pod względem higieny to może być moja najbardziej udana podróż rowerowa. Pod innymi względami? W sumie w dużej mierze też. Bardzo się przydało kupić lepszy rower. Przyznam, że poprawia to komfort jazdy w dużym znaczeniu, w dużym sensie. Fakt, że jedzie się trochę szybciej, to już mi naprawdę tu pomaga. Fakt, że nie mam ograniczeń czasowych, jest też bardzo wielkim plusem. Większy budżet jest ogromnym plusem. Ogólnie fajna ta wyprawa. Jeszcze jakbym się hiszpańskiego nauczył, tak jak chciałem. No ale co, gadałem pół dnia z Chilijczykiem i było okej. Jakoś się żyje. Gadałem ci po angielsku, dlatego było okej. <laughs> Dwa. Ja nie wiem, co ja chcę przekazać tymi vlogami, one nie mają sensu. Jeśli ja kiedyś nakręcę sensowny film, to będę zadowolony. Ja nakręcę jeden sensowny film i